Oto nowy McLaren Artura.
This is the new McLaren Artura, and you're probably thinking, what's new about it?
Pewnie zastanawiacie się, co w nim takiego nowego.
Well, this, look, they've made it as a convertible, and this rear operates really quickly.
Wygląda na to, że to kabriolet. A dach działa szybko.
Look at that. Wow.
Wow. Można nim sterować za pomocą pilota.
And you can operate it obviously from press that.
To wygodne.
You'll see how quick it is to go up and down.
Naciskasz i zobacz, jak szybko się podnosi i opuszcza.
Done. Now they've also made it quicker in other ways, and I'll tell you all about that, the driving experience.
Przyspieszyli go też w innych aspektach i opowiem ci o tym wszystkim, o doświadczeniach z jazdy.
Lewis is worried.
Lewis jest zaniepokojony.
<laughs> And talk you around the exterior.
I opowiem o wyglądzie.
Oh dear. And the interior.
I wnętrzu też.
3, 2, 1, go. Oh, you won! Tell you what's good about it.
Powiem ci, co jest dobre i co nie jest dobre.
Chatter, chatter, chatter. And what's not so good about it in this review. I'm Matt Watson.
Jestem Matt Watson, to jest carwow.
You're watching Carwow. The Artura is the cheapest McLaren you can buy.
Artura to najtańszy McLaren, jaki można kupić.
It starts from £201,000 for the coupe and £221,000 for the Spider version.
Ceny zaczynają się od 201 tysięcy za coupé funtów i 221 za Spider.
The question is, does it look like a car £200,000?
Pytanie brzmi, czy to wygląda jak auto za ponad 200 tysięcy funtów? McLaren nie zmienił zbytnio wyglądu Artury w ramach aktualizacji.
McLaren hasn't really changed the design of the Artura as part of its midlife update, apart from around the back of the Spider version.
Lift zmienił tylną część wersji Spider. Z przodu myślę, że to naprawdę ładny samochód.
Down the front, I think it's a really good looking car. Every vent has a purpose, and I even like the radiator exposed here, though we've got a leaf caught in there, annoying.
Każdy otwór ma swoje przeznaczenie i podoba mi się nawet to, jak wygląda ekspozycja chłodnic. Chociaż mogą się tu gromadzić różne rzeczy. Mamy mały liść, irytujące.
Outside, we've got 19 alloy wheels up front, 20 on the rear.
19 z przodu, 20 z tyłu, fajny kształt.
Cool shape, big air vents down doors, once again into radiators there.
Duże otwory prowadzą do chłodnic.
It's fairly low car, it's not too big when it so it is manageable.
To bardzo niski samochód. Nie jest zbyt duży, jeżeli chodzi o powierzchnię styku z drogą, więc wydaje się niewielki.
Now this is what I really like. So if you just come here, you'll see, look at these.
Zobacz, szklane podpory.
Flying. It's really, really nice.
Ładne.
Here as well. Then you've got these air vents here and here.
Wloty tutaj i to wygląda świetnie.
It looks so good. Obviously, if you think the car, it's not for show, it does diffuse air, it down.
Oczywiście dyfuzor w tym samochodzie nie służy tylko do ozdoby. Rozprasza powietrze i poprawia siłę docisku.
I'm going to do the roof again because it is cool.
Pokażę dach jeszcze raz, bo to jest fajne.
Operating from here, so come on, roofie.
Dalej, daszku, rób swoje.
Look at it. And if you come around here, look.
Widzisz?
See the carbon fibre there?
Karbon.
Don't get your hand trapped, Matt. Oh, oh dear, what have I done? It obviously sent in there.
Co ja zrobiłem? Sensor wykrył moją rękę.
Oh no. Oh no. Oh, let's just go through the.
No i dobra, niech to zrobi jeszcze raz.
Don't do that. <laughs> If you get one of these, don't do that.
Już nie wsadzę tam ręki.
But that's good though.
No ale to dobrze, że wyczuwa przeszkodę.
It sensed something in the way. Otherwise,
W przeciwnym razie uszkodziłby dach.
we'll just look at it. We'll just look.
Zobacz.
Oh dear.
Coś mu się nie podoba.
Oh dear. It's not happy. It's really not.
Czemu on się zatrzymuje?
Why is it keeping on stopping?
Chyba chwilę go tak zostawię. Jak poprzednio ten samochód ma 3-litrowy silnik V6, podwójne turbo i silnik elektryczny z napędem na tył.
As before, the Artura has 3-litre turbo V6 mated to electric motor, 5 HP dual clutch auto.
Ośmiobiegowy automat, podwójne sprzęgło.
However, McLaren has tweaked the software so that it now produces so now you're getting 605 horsepower from the engine.
Ale mamy inne oprogramowanie silnika, więc ma teraz 20 koni więcej. 605 w połączeniu z 95 koniami z silnika elektrycznego to razem 700.
That combined with 95 from the electric motor give you a total power output of 700 horsepower. Now, you've also upgraded the exhaust as well.
Mamy też układ wydechowy zmieniony.
Let's start it up and have a listen to it. Start the engine! You actually have the electric motor.
Silnik elektryczny pełni funkcję rozrusznika.
That's why it started so quickly. The electric motor also drives the car in reverse, so there's no reverse gear change, which is way down.
Silnik elektryczny napędza też samochód w czasie jazdy do tyłu, więc nie ma biegu wstecznego.
This is the actual weight of the car.
To zmniejsza masę pojazdu.
Bad, is it, for a hybrid?
Tyle waży.
Into track mode, rev it up.
Jak na hybrydę to nieźle.
It's pretty noisy.
Jest dość głośny.
It's not the best sounding, but it's loud.
Nie brzmi najlepiej, ale głośno.
Let's launch it and see how quick it is.
No dobra.
Before I launch the car, I want to try the roof.
Najpierw wypróbujmy ten dach jeszcze raz, zanim ruszę.
Broken. Come on.
Może nie jest zepsuty.
Go all the way. Go all the way.
Jedź do końca.
Like,
No i bez problemu.
literally no problem at all. Let's go warm up the tyres.
Rozgrzejmy opony.
No way to do that.
Jest fajny sposób.
This car can do a rolling burnout.
Ten samochód może wykonać palenie gumy w czasie jazdy i zamierzam to wykorzystać.
I use that to car at the moment. Procedure. James?
Ale to skomplikowane.
Vehicle station.
Samochód stoi w miejscu.
Yeah.
Yeah.
Wyłączamy kontrolę stabilności.
Stability off.
All the way off.
Yeah.
Okay.
A variable drift control.
Kontrola poślizgu, drift.
I don't even know where that is.
No, control isn't active.
Nie wiem, gdzie to jest.
So foot select first gear.
Nie jest aktywna. Wybierz jedynkę.
Got manual mode then, yeah?
Yeah.
Yeah.
Parking brake is disengaged.
Hamulec postojowy zwolniony.
Parking brake engaged.
Steering wheel straight.
Steering wheel is straight.
Kierownica prosta.
Depress the brake pedal.
Hamulec.
Yeah.
Zwolnij hamulec.
Yeah.
Release the brake, then rapidly the accelerator pedal into
Naciśnij pedał gazu szybko.
Got it.
the kickdown position when the vehicle accelerates.
Okay.
Pojazd gwałtownie przyspieszy i zacznie kręcić.
So basically, stability control off, left foot on the brake, release the brake and smash the throttle.
No, sprawdźmy.
What? Cheers, Drew John.
Nie miałem prosto kół.
<laughs> They weren't. Here we go. Well, I didn't do that at all, did it?
Cóż, to nie zadziałało.
That didn't work at all.
W ogóle.
No, that's why ESC off.
To samo. Naciskam ponownie, aby potwierdzić.
Left on the brake, floor the throttle. Well, that was bollocks.
Bzdura. Nic z tego nie wyszło.
Didn't do it at all. Just did launch control.
Włączyłem tylko procedurę startu.
Don't get.
Nie rozumiem.
There we go.
Jedziemy.
That was it.
To było to.
You got to get the timing right.
Trzeba dobrze wyczuć moment.
Right, here we go. Rolling burnout floor.
Zobacz.
Left on the brake, off the brake. Hold your nerve. There we go.
Well, I've got some heat in the tyres now, and I feel sick.
Cóż, opony się rozgrzały, ale ja czuję się źle.
I think this is probably better than using that control thingy.
Myślę, że to pewnie lepsze niż używanie procedury startu.
Look, I'm just spinning around in circles like a newbie.
I jeszcze kręcę się w kółko jak nowicjusz.
It's quite hard to balance it.
Trudno utrzymać równowagę.
Lewis is worried.
Lewis się martwi.
<laughs> Going to drive, and then I want to see how quick it is over the
Dobra, przejdę w drive. Wystartuję tym samochodem i sprawdzić, jak szybko pokonuję ćwierć mili.
Before I do that, recording miles.
Sprawdźmy przyspieszenie do 60 mil, czyli prawie setki.
That holds pretty well, 60, 3.4.
Oby było dobrze. 3,42.
What's a quarter mile?
Ile na ćwierć mili?
10.92.
10,92.
I reckon it's going to launch better with the stability control off.
Po wyłączeniu kontroli stabilności będzie pewnie jeszcze lepiej.
Here we go.
Spróbujmy wystartować jeszcze raz.
Come on. Yes, 3.21.
3,21. Ćwierć mili?
What's the quarter mile?
10,74. Co za wynik.
10.74. Yes, what a result. To cope with this performance, the Artura
Aby sprostać osiągom, Artura jest wyposażona w mocne hamulce.
carbon ceramic standard.
Karbonowo-ceramiczne. Z przodu masz 390, sześciotłoczkowe zaciski, z tyłu 380, czterotłoczkowe.
You've got 390mm disc by 6 piston calipers, 380 discs in the rear, 2x4 piston calipers. For this updated Artura, they've changed their revved up stay.
Tutaj mamy też zaktualizowane chłodzenie, dzięki czemu hamulce pozostają responsywne przez dłuższy czas.
Anyhow, let's just see how
Sprawdźmy, jak dobrze hamuje ten samochód od 160 na godzinę.
miles an hour. Right, let's brake test it.
Zbliżamy się do linii.
Here comes the line. Come on, what are you going to do?
Ile będzie? To było beznadziejne.
92 metres.
92 metry?
Let's just try that again. 3, 1.
Jeszcze raz.
I've got no idea.
Nie wiem, o co tu chodzi.
93 metres.
93 metry.
Right, I wonder if it's because I'm in track. So I'm going to whack this comfort and see if it digs it better.
Czy ja jestem w trybie traki, to dlatego? Przełączę w komfort i zobaczę, czy będzie lepiej.
So my theory is that track is bouncing the front end, so they're not biting.
Moja teoria jest taka, że w trybie track przednia część podskakuje, więc hamulce nie chwytają.
Just so you know, I did a brake test with a Porsche 911 GT3 and it stopped from 100 miles an hour this quickly.
Dla waszej wiadomości przeprowadziłem test hamulców w 911 GT3 i tam było tak.
Is that better? Yes, it is, it's better.
Lepiej? Nie, 96. To było gorzej. Co się dzieje? Nie jest dobrze, w ogóle nie jest dobrze.
It's not good. It's not good at all. The interior of the Artura is quite small, but it doesn't feel cramped.
Wnętrze Artury jest dość małe, ale nie sprawia wrażenia ciasnego.
The driving position is bang on.
Pozycja kierownicy jest idealna.
You have electrically operated here, the dials move with the steering column.
Kolumna sterowana elektrycznie, pokrętła poruszają się wraz z nią.
The steering wheel is nice and thin, and you've got
Kierownica ładna i cienka, metalowe łopatki sprawiają wrażenie drogich.
your driving control modes are up here.
Tryb jazdy zmienia się tu.
So this one's for powertrain between electric.
To służy do sterowania układem napędowym. Można wybierać między elektrycznym, komfortowym, sportowym i torowym.
This one here is for your suspension.
A to do sterowania zawieszeniem.
You've got your manual mode for the gears.
Tu jest ręczna skrzynia biegów, a tam przełącznik kontroli stabilności.
Control switch there. Control things through this display
Można też sterować wszystkim za pomocą wyświetlacza.
here, and then down Down here is your indicator,
A tu są kierunkowskazy i tak dalej.
cruise control, lights.
Tempomat i światła.
Now the interior design is quite minimalistic.
Wnętrze jest minimalistyczne.
Most features are done through the screen here, such as control, which can be a little bit I'd rather have physical buttons, but it does This screen though is a little bit laid up and sluggish.
Większość jest tutaj. Na przykład klima, co może być uciążliwe w czasie szybkiej jazdy. Wolałbym mieć fizyczne przyciski, ale to jest całkiem uporządkowane dzięki temu.
Down here you've got your start button, your drive neutral and reverse.
Chociaż ekran jest średni i reaguje dość wolno. Mamy też przyciski.
It's dead simple, and over here, such as which is now mandatory cars, other features as well, and then you've got your door switch.
Bardzo proste. Tu mamy kilka innych funkcji. Wyłączanie asystenta utrzymania pasa ruchu, to jest obowiązkowe w nowych samochodach, i kilka innych funkcji. I przełączniki drzwi i tak dalej.
Underneath here you have a limited storage with old USB and new USB.
Pod spodem ograniczona przestrzeń do przechowywania, USB, stare i nowe.
And they've now added wireless.
I bezprzewodowe ładowanie. I to wszystko.
Yeah, there's not much to it really.
Nie ma tu zbyt wiele.
Quality feels nice, feels expensive.
Jakość jest niezła.
It's like you're sitting in some kind of like luxury handbag.
Wydaje się droga. Jakbyś siedział w luksusowej torebce.
I like that, and
Podoba mi się to. Nawet małe lusterka sprawiają wrażenie luksusowych.
to them.
Nie mają jednak oświetlenia, więc nie możesz się w nich przejrzeć, gdy jest ciemno. Ale ogólnie jest ładnie.
Overall though, it's a nice interior.
Jest przyjemnie, a widoczność przez tylną szybę jest świetna.
And it's awesome. Out that window, out the front window.
Przez przednią też.
Nice. The Artura has a front boot 160 litres.
Artura ma przedni bagażnik 160 litrów. Zobaczmy, ile walizek uda mi się tu zmieścić.
Let's see how many suitcases I can get in here. First, remove my charging cable.
Najpierw wyjmę kable do ładowania. To hybryda plug-in.
Obviously, this is hybrid. You might want to leave those
Warto może zostawić te elementy w miejscu.
there. No. Let's have another.
Dawaj, jeszcze jedną.
I think we might not.
Może?
We might not.
Może się nie uda.
Oh. Yes!
Nieźle, co?
Not bad, is it? Now, if you need a bit more counter the 911 Turbo S, similar money to this, and obviously you've got the added of having back suitcases on the boot on this big, but to find out more about that car,
Jeżeli potrzebujesz trochę więcej miejsca, 911 Turbo S kosztuje podobnie. Dodatkową zaletą jest to, że tylne siedzenia można złożyć i wtedy zmieścisz więcej. Porsche nie jest aż tak duże, ale aby dowiedzieć się więcej o tym samochodzie, skorzystaj z kodu QR.
on screen now, or find the link in the description of this video.
To prowadzi do 5 irytujących rzeczy dotyczących nowego McLarena.
So that brings us on to 5 annoying things about the new McLaren Artura. This car when you put it down.
Okno tego samochodu wydaje ten dźwięk. Gdy podnosisz, jest tak samo. Opcje w tym samochodzie są szalone.
The options on this car are insane.
Mamy więc lakier zewnętrzny, skórę we wnętrzu, elementy zewnętrzne i felgi z karbonu.
So we've got the exterior paint, the interior leather, we've got external detail carbon fibre, forged alloy wheels, stealth, brake calipers in orange, vehicle lift system, sports exhaust, stealth, tonneau in carbon fibre, electric glazed roof, thermal insulated windscreen, carbon fibre interior power comfort seat, love bar support, armrest with McLaren branding.
Mamy wykończenie felg w ciemnym kolorze, pomarańczowe zaciski, system podnoszenia pojazdu, sportowe wykończenie układu wydechowego, osłonę bagażnika z włókna węglowego, dach, izolowaną termicznie szybę, pakiet z karbonu, podgrzewane fotele z podparciem lędźwiowym i podłokietnikiem z logo McLaren.
Now you probably missed it, but yes, that is your 300 worth.
To jest warte 300 funtów, a pewnie tego nie zauważyłeś.
Looks like a
Wygląda jak zgnieciony znak Nike.
Let's continue.
Kontynuujmy.
Technology pack, which includes 12-speaker audio system, parking and driving assist package, but it doesn't that comes to £65,000.
Pakiet technologiczny, 12-głośnikowy system audio, pakiet wspomagania parkowania 360, adaptacyjny tempomat, ale bez asystenta utrzymania pasa ruchu. To wszystko 65 300 funtów.
What the? If it's been raining at night and you've got water down the garden roof, when you put the window down, it happens, it just all pours in.
Jeżeli w nocy padało, a po upuszczeniu szyby na dachu zgromadziła się woda, tak się dzieje.
Look, it's raining in on me.
Pada na mnie.
Can you see that?
Yeah, there's not very good.
Dach nie ma zbyt dobrego systemu odprowadzania wody.
So don't do that. And you might be going, well, why are you opening your window?
Więc nie róbcie tego. Ale po co otwierasz okno, możesz zapytać.
I'll tell you why you don't open your window, because usually those door mirrors the moisture in the air.
Bo zazwyczaj lusterka boczne zaparowują. Od wilgoci. Trzeba to zrobić, żeby je wytrzeć, a wtedy jesteś cały mokry.
You have to do that. And they wipe them off, and then you get covered in water.
Dlatego to robię.
That's why.
Można by pomyśleć, że tak zaawansowany technologicznie samochód będzie miał bezprzewodowy Apple CarPlay.
The high-tech car such as this would have wireless Apple CarPlay. I'll show you something here.
Ale pokażę ci coś, wezmę telefon. Widzisz kabel?
We can see a wire, can't we? What happens if I pull it out?
Co się stanie, jeżeli go wyciągnę?
Oh.
Nie ma bezprzewodowego Apple CarPlay i Android Auto.
No wireless Apple CarPlay, no Android Auto.
O co chodzi w 2025?
What's that all about? 5. There's only one cup holder in the car, down there.
W tym samochodzie jest tylko jeden uchwyt na kubek.
I suppose that does mean that on longer journeys, playing a little game of catch the cup holder.
Czyli w czasie dłuższych podróży możesz się zabawić z pasażerem, grając w grę polegającą na łapaniu uchwytu na kubek. Zaczynamy.
Ready? 3, 2, 1, go. Oh, no, that's me. I won that one.
Wygrałem.
3, 2, 1, go. Oh, okay.
No dobra.
Each. This is a decider.
1-1.
3, 2, 1, go. Oh, you won! You won!
Wygrałeś.
However, that does bring us to 5 points on this car, because I can use the door bit.
Ale to prowadzi do 5 zalet tego samochodu. Bo mogę używać schowka w drzwiach, a ty możesz pomyśleć, jeżeli go użyjesz, to kiedy podniesiesz drzwi, butelka wypadnie.
You might think, oh no, well, if you use the door bit, then you lift the door up, the bottle will drop out. But they are shaped in such a way that that doesn't happen.
Ale nie, tak się nie dzieje.
Because the doors open upwards, the axle lift system will work with the doors open.
Jako że drzwi otwierają się do góry, system podnoszenia osi działa przy otwartych drzwiach.
You might think, why do you need that?
Możesz pomyśleć, po co to komu?
Well, I've got a car with axle lift, and sometimes I have the door open, I try to put the axle lift in the air, it doesn't happen, and I press it, I get out of the car and I realise it's about for a week or so in the upright not good for the car.
Mam samochód z podnoszeniem i czasami mam otwarte drzwi, próbuję podnieść oś, ale to się nie udaje. Myślę, że nacisnąłem przycisk, wysiadam z samochodu i zdaję sobie sprawę, że zostawiłem go na tydzień w pozycji pionowej. To nie jest dobre dla samochodu.
If it's a bit cold or rainy, but you still want to enjoy the sound of the exhaust, don't worry.
Jeżeli jest trochę zimno lub deszczowo, ale nadal chcesz cieszyć się dźwiękiem wydechu, nie musisz opuszczać szyby.
You don't have to lower the window, you can just
Wystarczy opuścić tylną szybę.
lower the back window so that it squeaks like the driver.
I piszczy tak samo jak szyba kierowcy.
Anyway, McLaren's reputation for build quality and reliability isn't the best.
Reputacja McLarena w zakresie jakości wykonania i niezawodności nie jest najlepsza, ale ten samochód jest objęty 5-letnią gwarancją bez limitu przebiegu i 3-letnim bezpłatnym serwisem.
However, this car comes with a 5-year unlimited mileage warranty and 3-year servicing.
Jako hybryda samochód ten ma przyzwoitą wydajność.
As a hybrid, this car has decent efficiency. So we're averaging 21.1 miles per gallon, and we've been thrashing it.
Tu mamy średnio 13,5 na setkę.
On a cruise, you have over 30 miles a gallon, and you can actually run it on electric power alone 21 miles with speed, 25 miles an hour.
To przy jeździe na maksa, jeżdżąc spokojnie zrobisz 9,5, a na elektryku możesz przejechać z 30 km do jakichś 110-120 km na godzinę.
Do you know what we should do?
Wiecie, co powinniśmy zrobić?
We should time it.
Zmierzyć czas na ćwierć mili na elektryku.
It's only quarter mile, shouldn't we? Hour. Let's do that.
Zróbmy to. 60 mil, czyli prawie 100 km na godzinę to...
60, in, wait for it.
Czekajcie.
Looks like it's going to be a quarter mile.
To będzie czas jak na ćwierć mili.
Come on! In 15.37 seconds and the quarter mile, not that long after.
15:37. A ćwierć mili? Nie tak długo, a później.
19.78.
19,98. McLaren starał się poprawić równowagę między komfortem a prowadzeniem.
McLaren tried to improve the balance revised Artura. To do that,
W tym celu zmieniono amortyzatory, które mają teraz nowe zawory.
valving in them. There's also a new central control unit, so that monitors how the car is driven, automatically adjusts moving along, and that operates 90% quicker than before, so
Jest też nowa jednostka sterująca amortyzatorami. Monitoruje sposób jazdy samochodem i automatycznie dostosowuje amortyzatory. To działa o 90% szybciej niż poprzednio. Samochód reaguje na warunki nawierzchni drogi znacznie lepiej niż wcześniej.
better than before.
Ale czy to dobrze działa?
Does that really work though? Let's find out by taking this thing for a drive.
Sprawdźmy.
So I've got the car set up with the engine and gearbox in sport, suspension in comfort.
Ustawiłem silnik i skrzynię biegów w trybie sportowym, zawieszenie w trybie komfortowym.
The way it goes down the road is so good.
Samochód jeździ tak dobrze, że ma się wrażenie, jakby się latało.
It's almost like you're flying. It is super sharp.
Zmiana biegów jest bardzo płynna, a silnik
And this
Wiem, że ludzie nie przepadają za hybrydami z V6.
I know people aren't that into like V6s, hybrids, the residuals aren't the kind of cars aren't great, but as a piece of engineering, it just works.
Bo inne tego typu samochody nie są zbyt atrakcyjne, ale to działa.
There is no turbo lag I can tell.
Nie ma żadnego opóźnienia, po prostu zapewnia napęd gdziekolwiek jesteś.
It just produces drive wherever you are.
Trzeci bieg, naciskasz
So there, third gear, just foot down and going.
i samochód jedzie. Jest niesamowicie szybki.
And it's insanely quick.
Bardzo łatwo jest jechać szybko.
So easy as well to go quickly.
Widoczność jest fantastyczna, bo deska jest niska.
You've got fabulous visibility because of the low dash.
Czucie kierownicy jest znakomite.
The steering feel is just exquisite.
McLaren jest jednym z niewielu producentów, którzy nadal stosują hydrauliczne wspomaganie kierownicy.
McLaren are one of the few manufacturers that still use hydraulic power steering. Punch it and I hit a bump, the little twitch of the steering wheel.
Uderzam w wyboje i kierownica lekko drga.
You can feel the road surface, it's so lovely.
Czuję nawierzchnię drogi. To cudowne uczucie, a sama kierownica jest przyjemna w dotyku.
And the wheel itself is so nice to hold. The only thing letting the package down is the seats.
Jedyną rzeczą, która psuje całość, są fotele, trochę się w nich kołysze.
Rocking about in them. They're comfortable.
Są wygodne, ale kiedy jedziesz szybko, nie nadążają.
When you're going quickly, they're just not up to it. So fast though, this thing.
Spróbuję ustawić zawieszenie w trybie sportowym.
I'm going to try and dial the suspension into sport. There we go.
Proszę bardzo.
Fill in the bumps a bit more.
Lepiej wypełnia nierówności. Być może jest bardziej płasko, ale nie wydaje mi się, aby jeździło lub ślizgało się w ten sam sposób.
It's maybe a bit flatter, but it doesn't seem to fly or glide in quite the same way. I'm going to go for track for the next run.
Następny przejazd wykonam w trybie track.
It's a bit more bouncy and settled, but it's not hard-edged at all.
Jest bardziej sprężyście i stabilnie, ale nie twardo. Nie widzę tu wielkiej korzyści, wrócę do trybu komfortowego.
I'm not feeling a massive benefit here, so I'm going to go back into comfort.
To chyba najlepsze.
There's something special the way it goes down the road, though, in comfort.
Sposób, w jaki ten samochód jedzie, jest bardzo przyjemny.
So nice. Still feels flat, stable, secure.
Nadal czuję płaskość, stabilność i bezpieczeństwo. To jest absolutnie jak...
Absolute, I don't want to say rocket ship, but there is something kind of like outer spacey about it.
chciałbym powiedzieć rakieta. Jest w tym coś z kosmosu. Po prostu dostarczanie mocy, płynność.
Just the power delivery, the smoothness.
Znajduję taką przyczepność.
Oh man, it finds so much traction.
Nie wiem, jak to jest, gdy nie ma przyczepności, bo w tej chwili pomaga mi kontrola.
I don't know what it's like when it doesn't find traction <laughs> and it starts to rotate on you.
Nie jestem pewien, czy byłbym w stanie to opanować bez niej, więc mam nadzieję, że utrzymam przyczepność.
At the moment, right there it was a bit, stability control helped that. <laughs> I'm not sure whether I'd have the ability to track it.
Nie wydaje mi się tak progresywny ten samochód jak powiedzmy 911, ale obraca się tak samo ładnie jak te samochody na zakrętach.
So I'm happy to keep the traction on. Doesn't feel quite as progressive as say a 911, but it will rotate like that.
To naprawdę niesamowity samochód, jest genialny.
It was rotating nicely to the bends. Wow, it's an incredible car actually. It's brilliant getting you down a road super fast, really smooth and really capable.
Jedzie się nim bardzo szybko, naprawdę płynnie i jest bardzo wydajny. Nie przypomina samochodu wyścigowego.
There is something slightly clinical about it in a way, and it doesn't feel like a race car.
Wydaje się niesamowicie wydajny i łatwy w prowadzeniu.
It feels just insanely competent and effortless.
Część mnie chciałaby, żeby był bardziej surowy, ale nie można zaprzeczyć jego możliwościom.
Part of me would like a bit more rawness to it, but whoa, you can't deny its ability.
Co za samochód! Uwielbiam to sterowanie. I dostarczanie mocy jest niesamowite, nieustępliwe, bez wysiłku i natychmiastowe.
What a car. And I do love the steering. The steering highlight and that power delivery is incredible as well.
Hybrydy mają sens pod wieloma względami, nawet jeżeli brakuje im nieco charakteru.
Just relentless, effortless and instant. Hybrids do make sense in so many ways, even if they do lack a little bit of character when the residual.
No ale wiadomo, wartość spada.
Look at that. When you drive it and not selling it, you can't complain.
Ale kiedy już się nim jeździ, a nie sprzedaje, nie można narzekać, bo to sterowanie.
Look at the steering, see? Chatter, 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 chatter. Oh, I'm telling you so much about the road surface here.
Cały czas mówię o tej nawierzchni, ale spójrz na to.
Oh, look at this. Oh, chatter, isn't it? A bit bumpy. Oh, lovely. Oh, I missed that one.
Brakuje mi tego w elektrycznym sterowaniu.
That was so quick it made me feel a bit sick.
To jest tak szybkie, że aż zrobiło mi się niedobrze. Potrzebuję przerwy.
I need a break.
Jaki jest mój ostateczny werdykt na temat nowego McLarena Artura?
So there was my final verdict on the new McLaren Artura. Avoid it, consider go right ahead and buy it.
Unikać, rozważyć, dodać do listy, a może kupić.
But if you are after a supercar that's quite easy to live with, fairly fast and looks nice, I think you should surely.
Jeżeli szukasz super samochodu, który jest łatwy w prowadzeniu, szybki i ładnie wygląda, dodaj go do swojej listy potencjalnych zakupów. Ja wybrałbym GT3 z manualną skrzynią, po prostu dlatego, że lubię to auto.
Me personally, I'd spend my money on something like just cos. Anyway, I hope you enjoyed the like the video, please my In my video window to watch some more videos.
W każdym razie mam nadzieję, że film Ci się podobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, skomentuj też, co myślisz o tym McLarenie, a jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, już teraz wejdź na carwow Polska.
Got the Carwow logo, check out our latest merch.